Dobrze, moi kochani, teraz sobie zrobimy takie czytanie. Jaką lekcję wyniosłeś w 2024 roku? Jaką lekcję wyniosłeś w 2024 roku? Karty lecą, ale zaraz zobaczymy. Momencik, poczekajcie chwilę. Dobrze, moi kochani, więc tak. Jaką lekcję wyciągnęliście w 2024 roku? Czyli tak, żeby się na pewno, to jest to, żeby na pewno, żeby się nie załamywać, nie poddawać się, walczyć o swoje, to na pewno. Cieszyć się nawet, bym powiedziała, z małych rzeczy, które wcześniej na pewno by Was nie cieszyły. Ale taką lekcję wyciągnęliście, żeby nawet cieszyć się z małych rzeczy. Nawet z małych sukcesów swoich w życiu. Jeśli nawet nie macie jakiejś tam stałej pracy, tylko macie dorywczą pracę, to nawet te pieniążki, które z tej pracy dorywczej otrzymujecie, to też, żeby było to dla Was jakąś lekcją, tak? I ja Wam powiem jedną rzecz. Nawet jeśli macie pracę dorywczą, nie jest to praca stała, ale Was to kształtuje. Was to kształtuje i w przyszłości, to znaczy w przyszłości, powiem tak, jeżeli trafi Wam się praca stała, umowa o pracę, to w tym, co robicie, jesteście bardzo ambitni i I Was to kształtuje. W jakiś sposób Was to kształtuje. Motywuje. I jeśli będziecie mieć stałą pracę, umowę o pracę, to Wy już w tym kierunku będziecie mieć doświadczenie. I będziecie mieć wtedy nawet większe pieniążki i tak dalej. I dla Was i tą lekcję, którą wyciągnęliście w 2024 roku, ona Wam da później jakby większe owoce tej Waszej pracy. To Was wszystko ukształtuje. Po małym szczebelku, po małym szczebelku i do góry, prawda? Więc to Was kształtuje. Nie od razu, jak to mówią, nie od razu Kraków zbudowano. Więc to Was kształtuje i będzie to Was kształtować. Może z tej dorywczej pracy nie są jakieś duże pieniądze, nie są to jakieś kokosy, ale zdobywacie doświadczenie. Moi kochani, powiem Wam tak. No jeszcze tylko zerknę, czy widać te karty. Oj, no nie bardzo je widać, ja je może przesunę. Teraz zaraz zobaczę. O, widać. No to te też muszę przesunąć. Bo nie bardzo je będzie widać. Teraz zobaczę. O, tamte to już mniej, <laughs> ale dobra. Powiem Wam tak. Tutaj dalej, bo ja jeszcze dołożyłam kart, tylko że z boku. I teraz tak. To tutaj te pierwsze karty, co po prostu wynieśliście w 2000, jaką lekcję wynieśliście w 2024, ale tutaj jeszcze dołożyłam kart i teraz tak. W tym nowym roku czeka Was zmiana. Większe pieniążki i tutaj jeżeli chodzi właśnie o pracę, to będziecie mieć parę opcji do wyboru. I teraz tak, nie zastanawiajcie się za długo nad tym wyborem.
Bo tutaj później, jeżeli będziecie się długo zastanawiać, to tutaj może być później jakieś opóźnienie. Jeśli za późno się na coś zdecydujecie, na którąś pracę, to później może być opóźnienie właśnie, że będziecie musieli czekać i tak dalej, żeby Was przyjęli. Ale tutaj Was czeka coś nowego. Więc to właśnie ta nowa, może być to związane właśnie z nową pracą. Lub też może być związane to z nowym związkiem lub czymś innym nowym. Ale jeżeli chodzi o pracę, o nową pracę, będziecie mieli parę opcji do wyboru, to decydujcie się w miarę dość szybciej, bo później mogą wyjść właśnie jakieś opóźnienia w tym. I jakaś nowa zmiana w życiu na pewno Was czeka. Jakieś zmiany do Was idą. I tutaj też możecie mieć na przykład, no nie wiem, jakieś Was czekają, no nie wiem, jakieś imieniny, urodziny lub też wesele w rodzinie lub też u znajomych lub u sąsiadów. Więc radziłabym iść, bo tutaj czekać Was może jakaś niespodzianka też teraz w nowym roku. Dobrze, moi kochani, to tyle. Do następnego filmiku.